Okay.
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość.
Rozjebiesz się motorem, Kaj zajebał hita i wyglądasz jak poje. Na sobie nowe fanty, lecz ja wolę kupić blanty. Jak nie wychodzę z domu, no to pewnie śpiewam szanty. Na sobie nowy patek, wifey wie, że ja dam radę. A twoja daje dupy pewnie tu za marmoladę. To nowe środowisko, nie ufam tym pizdom. I can be your angel or your devil, jesteś glizdą. Creeper wybuchnie ci na klatce, łeb rozjebie twojej matce. Paliłem z nią blanty wczoraj, teraz mi ją trochę szkoda.
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi.
What is your name? Tweeky.
Twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego
Okay.